Dzień dobry Państwu, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej, a jest ze mną także dzisiejszy gość, pan Michał Wójcik, Wójcik, minister, członek Rady Ministrów. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, jak to jest z tą praworządnością w Polsce? Jest ona już, czy jej jeszcze nie ma?
U nas praworządność była, jest i zapewne będzie, dopóki będzie rządził rząd Zjednoczonej Prawicy. My nie mamy z tym, panie redaktor, problemu. Problemy są w innych krajach. Przypominam jednego z naszych sąsiadów, gdzie molestowano kobiety i próbowano to ukryć i robiły to media. Czy to jest kraj praworządny? No, mam bardzo daleko idące wątpliwości, czy tak powinno być. Przypominam tłumienie zgromadzeń, gdzie ludzie wyrażali swoje poglądy w jeszcze innym kraju też, z którego pochodzi się, pochodzi człowiek, który o praworządności bardzo dużo lubi mówić, a wtłumione były protesty na ulicach. No to u nas takich rzeczy się, u nas takich rzeczy nie ma.
Czy w tym kontekście zdziwiły pana słowa wczorajsze szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen, która powiedziała, że Polska będzie mogła liczyć na środki z Krajowego Planu Odbudowy dopiero wówczas, kiedy spełni wszystkie e, kwestie związane z, właśnie z praworządnością, z sądownictwem, z nowel, nowelizacją prawa o Sądzie Najwyższym?
A pani von der Leyen sama ma problemy z praworządnością u siebie w Komisji Europejskiej. Ja przypomnę, że kilka miesięcy temu jedna z gazet francuskich, Libération bodaj, w, w ujawniła artykuły, w artykułach ujawniła to, że urzędnicy unijni na polowaniach spotykali się z sędziami Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i że ustalali różne rzeczy. Pani von der Leyen dostała pismo od ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, do dzisiaj nie odpowiedziała na to pismo. Więc to właśnie pani von der Leyen ma problem u siebie w komisji, a nie my mamy problem. Natomiast jej wczorajsze słowa, które wypowiedziała w wywiadzie dla jednej z polskich gazet, mogę powiedzieć, że to jest bezczelność po prostu i tyle. Nie zdziwiły mnie, pani redaktor, po prostu jest to bezczelność, bo rozumiem, że był jakiś kompromis wypracowany, który miał spowodować zakończenie tego sporu i, rozumiem, wypłacenie środków na K P O. A tutaj się okazuje, że jednak wiarygodność pani von der Leyen jest jaka jest. No, ja mogę tylko powiedzieć, cóż, no nie mam satysfakcji z tego, że o tej wiarygodności jako Solidarna Polska, jako również ja jako wiceprezes Solidarnej Polski wielokrotnie mówiliśmy.
Co się zatem zmieniło od drugiego czerwca, od wizyty szefowej komisji w Polsce, która mówiła o kompromisie i o zielonym świetle dla K P O właśnie?
Panie redaktor, ja nie wiem, jaki kompromis tak naprawdę był wypracowany. Rozumiem, że miał być zakończony spór i rozumiem, że pani von der Leyen dzisiaj domaga się przywrócenia sędziów. To jest ciekawe, o, proszę zwrócić uwagę.
To jest ciekawe. Trójpodział władzy na tym, na czym polega? Władza ustawodawcza, władza wykonawcza, władza sądownicza. I polityk, pani von der Leyen, która jest tej władzy na pewno niesądowniczej, mówi, co macie zrobić w sądownictwie. Ona tak rozumie praworządność. Czyli rozumie, że polityk ma wskazać, co mają w sądach zrobić. No bo to, że ktoś jest odsunięty od orzekania, to nie jest decyzja polityka, tylko to jest decyzja sędziego. Więc dzisiaj polityk, pani von der Leyen mówi, wy łamiecie praworządność i właśnie w sposób łamiący praworządność pokazuje, macie zrobić to i to jako sędziowie. No to, to jest ciekawa historia, prawda? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ona zrobiła coś, co jest niedopuszczalne. Powiedziała w tym wywiadzie. Nie wiem, czy się przejęzyczyła, czy nie sądzę, żeby się przejęzyczyła. To było celowo powiedziane. Chodzi o podważanie statusu sędziów w Polsce. Wie pani, kto zostaje sędzią w Polsce? Jest oczywiście cała procedura, ale ostatecznie jest to decyzja prezydenta jako przedstawiciela władzy wykonawczej. I prezydent decyduje, czy ktoś może być prezydent, może być sędzią, czy nie. To jest jego co? Prerogatywa. Z czego wynika z konstytucji. A ona mówi, że ktoś może to podważać. No to, to jest praworządne? To jest mądre? Nie, to jest, to jest słabe, skandaliczne, bezczelne i uważam, że te słowa należą jej się absolutnie. Ja nie używam tak często tych słów, ale w, one akurat w tym przypadku się abs- absolutnie należą.
Wczoraj Zbigniew Ziobro powiedział, że jeżeli ulegniemy, jeżeli Polska ulegnie takim szantażom, to Komisja Europejska, Unia Europejska postawi kolejne kroki, żeby ingerować w tę sferę prawodawstwa w Polsce.
Ale rzeczywiście minister sprawiedliwości ma rację. Dlaczego? No, jeżeli pani von der Leyen mówi do Donalda Tuska, że chętnie by go widziała w fotelu premiera, premiera, tak? I ona go odwiedzi jako, jako premiera i ma nadzieję, że tak się stanie, to co ona robi? Ona łamie kilka zasad, które obowiązują. Pierwsza podstawowa zasada bezstronności. Urzędnik Komisji Europejskiej musi być bezstronny. Pani von der Leyen powinna być bezstronna. Mnie nie interesują jej poglądy polityczne. Mnie interesuje, żeby ona dobrze zarządzała tym ciałem jako przewodnicząca. Już pomijam kwestię zarządzania, bo wszędzie popełniają błędy i ta Komisja Europejska to jest najsłabszy absolutnie skład, jaki był od początku Unii Europejskiej i przyjdzie czas pewnej weryfikacji także pokazania tego. Natomiast, <clears throat> wie pani, no, mówienie o tym w taki sposób, czyli angażowanie się politycznie w innym kraju, to jest niedopuszczalne. Tego nie wolno robić, bo zabrania tego rodzaj, można powiedzieć, ety, etyka, zasady pewne, które działają w Komisji Europejskiej. Nie może być nawet cienia wątpliwości co do bezstronności przewodniczącego komisji czy jakiegokolwiek komisarza. A ona co robi? Ona bezczelnie, otwarcie mówi, kogo ona wspiera. No to tak nie może być. To jest słabe, to, to mi się nie podoba. W, Uważam, że Komisja Europejska jest w bardzo głębokim kryzysie, bardzo głębokim. Zauważalne to było zaraz w czasie pandemii, kiedy produkowała, produkowaliśmy w Unii Europejskiej najwięcej szczepionek, a ona nie potrafiła zapanować ze swoimi komisarzami nad tym i szczepionki wywożone były poza Unię Europejską, dopóki oni nie podjęli decyzji, że mają być wstrzymane, bo umierają obywatele Unii Europejskiej. Dzisiaj działa w sposób pozatraktatowy praktycznie rzecz biorąc. Mechanizm środki za praworządność jest pozatraktatowy. I jedna trzecia rzecz bardzo ważna, która dotyczy nas niestety również, polityka klimatyczna. To to dopiero jest porażka. To jest dopiero porażka Unii Europejskiej. Ludzie dzisiaj u nas mówią, że narzekają na ceny prądu i to jest oczywiste, bo rosną ceny produktów, usług, ale źródło tego wszystkiego jest tysiąc trzysta kilometrów stąd. To jest Bruksela.
No ale to Polska zgodziła się na kamienie milowe, na Krajowy Plan Odbudowy. Można powiedzieć, że zrobiliśmy to z pełną świadomością, czy nie?
Co znaczy, pani redaktor, zrobiliśmy? <laughs> Nie byliśmy przy stole negocjacyjnym i pani doskonale to wie, przecież nie uczestniczyliśmy w tej posiedzeniu Rady i w, w, my jako Solidarna Polska od początku sygnalizowaliśmy bardzo mocno nawet w, w drodze uchwał, że jednak mechanizm pieniądze za praworządność jest mechanizmem pozatraktatowym. I druga uchwała, która była wówczas, polityka energetyczna, klimatyczna. Absolutny błąd, jeżeli chodzi o Unię Europejską, całe to Fit for pięćdziesiąt pięć w tych sytuacjach, które jest na dzisiaj. To jest narażenie mieszkańców Unii Europejskiej na bardzo poważne problemy w sezonie zimowym. Kto za to odpowiada? Szaleńcy z Brukseli.
Jarosław Kaczyński jakiś czas temu powiedział basta, powiedział, że to koniec, próba kompromisu była. Co dalej? To znaczy, że Polska w tej chwili będzie sprzeciwi się już otwarcie, ten spór przejdzie w kolejną fazę i będzie, będzie to wojna pozycyjna. Jak to, jak pan to widzi?
Komisji Europejskiej pani von der Leyen osobiście nie pasuje rząd w Warszawie. Ona chętnie by widziała w fotelu kogo innego i sama to zresztą powiedziała. Co, co dalej? No, ja uważam, że trzeba iść torem takim, jaki zarysowała Solidarna Polska. Żadnej uległości wobec nich, bo oni nie rozumieją języka dialogu. Oni rozumieją inny język, język siły. W jeżeli chodzi o kwestię siły w relacjach z Unią Europejską, to jest między innymi mechanizm weta. O to chodzi. Ja nie mówię o sile fizycznej, ja mówię o sile głosu, który jest. Siła głosu to jest weto między innymi. Potężny instrument, który, który przysługuje każdemu państwu Unii Europejskiej w pewnych sytuacjach. To jest jakby jedna rzecz, ale to nie do mnie należy decyzja, tylko do, do osób, które negocjują ewentualnie konkretne sprawy w Unii Europejskiej. Druga rzecz, nie wolno już ulegać Unii Europejskiej w żadnym razie. To jest, uważam, coś, co oni wykorzystują Ja nie życzę sobie, żeby byle kto w Parlamencie Europejskim o, Polak, o Polakach w taki sposób mówił. Nas praworządności uczyć nie trzeba. Nas żaden poseł Parlamentu Europejskiego z Niemiec, który gada o zagłodzeniu Polaków, czy z Holandii, czy z Belgii, czy z jakiegoś innego kraju nie powinien uczyć, co my powinniśmy robić. My jesteśmy krajem praworządnym. Za wiele krwi przela, przelali moi rodacy, żeby, wie pani, dzisiaj byle kto w Parlamencie Europejskim o nas w taki sposób mówił. Powiedzmy sobie to szczerze, mówię to z pełną świadomością tych słów Agencji Prasowej Polskiej.
Waldemar Buda w tym studiu zresztą powiedział, że Komisja Europejska nie ma wyboru, musi wypłacić Polsce środki z Krajowego Planu Odbudowy. A czy pan bierze pod uwagę, uwagę taki scenariusz, że jednak te środki do Polski nie trafią?
Biorę taki scenariusz pod uwagę, aczkolwiek powiem, że to kuriozalna historia, no bo to jest to, ja często pokazuję ten y, przykład. Y, idzie pani do banku, chce pani kredyt, y, podpisuje pani umowę, środków pani nie dostaje, odsetki pani płaci za ten kredyt i płaci jeszcze za kredyt kogoś innego. My dokładnie mówimy o takiej sytuacji. Zawarliśmy porozumienie, uwspólnotowiliśmy dług, czyli jeżeli ktoś w Europie będzie miał problemy finansowe, to my jako Polacy będziemy za to płacili, tylko że my środków nie dostaliśmy. No to, to jest normalne? Nie, to nie jest normalne.
A Polska poradzi sobie bez K P O?
E, tak, K P O, jeżeli pamiętam, wpływ na wzrost gospodarczy w tym roku miał mieć na poziomie jedna dziesiąta procenta. jedna dziesiąta procenta, a w przyszłym roku to, ile pamiętam, nie wiem, chyba cztery dziesiąte procenta. Więc poradzimy sobie, chociaż te, jeszcze raz mówię, że te pieniądze nam się po prostu należą. No, mówię to z pełną świadomością, że, że to, co robi Unia Europejska w tej chwili, to jest okradanie nas no, z pieniędzy, które nam się należą.
Powiedział pan, że nie powinniśmy ulegać już na żadnym polu Unii Europejskiej. Podobnie jest pana zdaniem z tak zwaną solidarnością energetyczną, o którą się te, o której się teraz dużo mówi?
Oczywiście to jest też błąd tych, którzy zarządzają dzisiaj Unią Europejską, bo jeżeli chcą przeforsować regulacje, wie pani, że wszyscy mają się zgodzić na cięcia piętnastoprocentowe, jeżeli chodzi o zużycie tego nośnika energii, a potem się okazuje, że poszczególne kraje, już nie mówię o Polsce, ale mówię o Hiszpanii, Portugalii, o Grecji, mówią nie, no to znaczy, że oni są kompletnie nieprzygotowani, to nawet nie mają rozeznania, co się dzieje w poszczególnych państwach członkowskich Unii Europejskiej, jakie jest podejście do tej propozycji. To, to też pokazuje, to jest właśnie przykład też tego, jak, jaki, jaka jest pozycja pani von der Leyen i Komisji Europejskiej.
Wczoraj ministrowie krajów Unii Europejskiej odpowiedzialni za sprawę energii osiągnęli porozumienie w sprawie zmniejszenia zapotrzebowania na gaz. Ma być tutaj zasada dobrowolności. To jest dla Polski dobra informacja?
No tak, bo Polska zabiegała o to, żeby nie było przymusu w tym zakresie. To jest, wie pani, błąd całej Unii Europejskiej, oczywiście Komisji Europejskiej w szczególności, to jest przede wszystkim odejście od węgla. To jest to, co oczekiwał szaleniec Timmermans, przepraszam za te słowa, ale to jest było szaleństwo po prostu, bo jeżeli ktoś likwiduje nośnik energii w postaci węgla i on mówi o tym otwarcie, nie będzie węgla, nie ma miejsca. Potem się okazuje, że uzależnia właściwie poprzez swoją politykę, całe to Fit for fifty-five, uzależnia Unię Europejską od gazu. Nagle się okazuje, że od tego, czy ten gaz płynie w rurze, czy nie, decydować się będzie to, czy ludzie, w, jak ludzie będą, jaki będzie standard życia w Europie i co się w Unii Europejskiej będzie działo, no to kto za to odpowiada? No, ci, którzy byli propagatorami tego pomysłu, czyli właśnie Timmermans, von der Leyen, to są ludzie, którzy mieli szaleńcze pomysły. Dzisiaj mówią tak, węgiel wraca do łask. No ale to też, wie pani, no, nie brakuje szaleńców i w Polsce. Przykład Buzka jest dobry. Byłem na niedawnej konferencji, gdzie powiedziałem, że następuje nawrót do węgla w Niemczech między innymi, w Holandii, z kraju, z którego Timmermans się wywodzi. Elektrownie są cztery opalane węglem i wie pani, tam dochodzi do sytuacji, w której mowa jest pełno, pełna moc musi być uruchomiona, tak muszą pracować na węgiel. Tak? Nawrót następuje we Włoszech, w różnych krajach i tak dalej. A co Buzek mówi na tej konferencji? Na dwa, trzy lata to, to tylko tyle. To, to, to jest właśnie to, to podejście Buzka, Tuska, Timmermansa. Jest to po prostu nieuczciwe no i nieodpowiedzialne. I dzisiaj mamy z tym kłopot, nie ma cienia wątpliwości, no ale mamy nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzimy.
Czy wycofanie się Polski z węgla do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku nie jest możliwe?
Ja jestem ze Śląska, wie pani, wiem też, że były te badania prowadzone i to jest prawda, że węgla wystarczy na dwieście lat. To znaczy nie tak, że wie pani, wszędzie można węgiel wydobywać. Mówię tylko o pokładach, o złożach. Rozmawiałem też z wieloma ekspertami. My zawsze byliśmy przeciwni nieracjonalnemu podejściu do tego nośnika energii, bo wie pani, przecież nie jesteśmy też szaleńcami i uważamy, że środowisko powinno być chronione. To ja, ja taką nawet książkę kiedyś napisałem o bezpieczeństwie ekologicznym międzynarodowym i to wiele lat temu, zanim, zanim jeszcze się na scenie politycznej pojawiły różne osoby, więc wiem, o czym mówię. To my jesteśmy za ochroną środowiska, ale wszystko musi mieć ręce i nogi, wie pani. No, jeżeli paliwem przejściowym ma być, nie wiem, gaz, no to powiedzmy sobie szczerze, że to jest dzisiaj tragedia dla Unii Europejskiej. My mówiliśmy o węglu jako Solidarna Polska. Od początku to mówiliśmy. Zakładaliśmy to, że mogą być problemy i uważamy, że absolutnie dzisiaj trzeba doprowadzić do sytuacji, gdzie węgiel wraca do łask. To jest problem, żeby pani w kraju, w którym wydobywa się najwięcej węgla, tak, w Europie, w Unii Europejskiej, gdzie indziej się już prawie nie wydobywa, to jest inna sprawa. Natomiast w kraju, który no ma takie tradycje, gdzie jest tego węgla tyle, no my sprowadzamy węgiel z Kolumbii, z R P A, z Indonezji, innych krajów. No to, to jest ciekawa historia, prawda?
Solidarna Polska odczuwa jakąś nutkę satysfakcji e, związaną z tym, że ostrzegała e, w kontekście węgla, ale też właśnie jeśli chodzi o sprawy związane z sądownictwem,
Nie, nie mamy żadnej satysfakcji w ża-, w żadnym razie, natomiast trzeba to przypominać, bo nie widzę powodu, dla którego miałbym dzisiaj nie mówić o tym, ponieważ ja swoich poglądów nie zmieniłem. Od kilku lat ciągle mam te same poglądy i Solidarna Polska ma te same poglądy i Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości, prokurator generalny, poglądów swoich nie zmienił. Jeszcze kilka miesięcy temu stawaliśmy na konferencjach prasowych i muszę pani redaktor powiedzieć, że po konferencjach byliśmy wyśmiewani przez ekspertów tak zwanych, przez opozycję, różnych polityków, którzy wyśmiewali nas.
ale także przez polityków rządu, nie tylko przez opozycję.
Tak nie było akurat, natomiast chcę powiedzieć, że nasi przeciwnicy polityczni atakowali nas i wyśmiewali wręcz. I dzisiaj, wie pani, w mediach widzę tych samych ekspertów, którzy zmienili o sto osiemdziesiąt stopni swoje, swoje poglądy. No to jest poważne? Niepoważne. Dzisiaj, jeżeli ktoś racjonalnie spojrzy na to, co kto mówił kilka miesięcy temu, to doskonale wie, że Solidarna Polska nie zmieniła zdania w tym zakresie i była, była, jest jedynym ugrupowaniem na polskiej scenie politycznej, które w, nie myliło się w tej kwestii, absolutnie. Nigdy nie mieliśmy innego zdania. My zresztą powstaliśmy z powodu między innymi tego, co Unia proponowała w pakiecie energetycznym, to było wiele lat temu. Nie zmieniliśmy swojego zdania. No i dzisiaj wspieramy rząd, żeby ratować tą sytuację, która jest zawiniona przez urzędników w Brukseli. Jeszcze raz to chcę bardzo wyraźnie powiedzieć. Tam jest źródło tego całego problemu, który dzisiaj mają polscy obywatele. Polacy myślą, że za inflację odpowiada rząd. Nie, za inflację odpowiada Timmermans i von der Leyen przede wszystkim i wojna oczywiście.
Zbigniew Ziobro ostatnio powiedział, że konflikt między środowiskiem, jego środowiskiem i środowiskiem Solidarnej Polski a premierem jest faktem. Premier zresztą nie pozostał dłużny, powiedział o tupaniu nogą w podłogę w kontekście prowadzenia polityki. Jak ta sytuacja, te kwestie, o których rozmawiamy, wpływają na, na dziś, na sytuację w Zjednoczonej Prawicy?
Czy, panie redaktor, ja nie widzę, żeby był jakiś szczególny spór wewnątrz. To jest dyskusja i to jest dobra dyskusja, którą prowadzimy na Radach Ministrów między innymi. To nie jest nic nadzwyczajnego, jakby ta cała otoczka medialna, ja to jakby rozumiem dziennikarzy, bo żyją takimi rzeczami, no ale wydaje mi się, że w, w, to jest nie tak do końca, jak to jest pisane w mediach, w niektórych.
Zgodnie pójdziecie do wyborów?
Wydaje mi się, że to jest najlepsza droga, bo osiem razy pod rząd wygraliśmy. No to jeżeli osiem razy wygrywaliśmy, to dlaczego mamy dziewiąty raz nie wygrać? Razem. Ale oczywiście to jest polityka, więc scenariusze mogą być bardzo różne. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem dla Polski, dla Polaków jest to, żebyśmy razem te wybory kolejne wygrali. Jeżeli nie, to co będzie? No, do władzy dojdą tacy ludzie jak Donald Tusk. A Donald Tusk jak rządzi? No, przez ulicę, prawda? On mówi, że siłą będzie wyprowadzał w Obiecuje zresztą to prezesa Narodowego Banku Polskiego. Ja pani powiem, że gdyby polityk w, w jakimś kraju Unii Europejskiej tak powiedział, to by go następnego dnia już nie było.
Panie ministrze, trwa coś na kształt prekampanii wyborczej. Solidarna Polska też ruszyła w teren. Jakie są rzeczy, z którymi spotykacie się ze strony wyborców teraz? Jakie problemy na pierwszy plan się wysuwają?
Się nie boimy spotykać z wyborcami i spotykaliśmy się zawsze, spotykamy i będziemy się spotykali. Cieszy mnie to, że chociażby ostatnio takie spotkanie, wie pani, w regionie małopolskim dwa czy trzy dni temu minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro, czterysta osób około było na sali, zresztą zdjęcia są z tego spotkania, bardzo dobre, merytoryczne spotkanie. Takich spotkań było więcej. W najbliższym czasie, mogę powiedzieć, planujemy w ciągu najbliższych dni osiem takich, dziesięć takich spotkań. Pięć będzie miał minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, pięć będę miał ja jako wiceszef Solidarnej Polski. Także, no ale dzisiaj na przykład Norbert Kaczmarczyk, nasz wiceminister rolnictwa, Janusza Kowalskiego posła, jest w regionie opolskim. Widziałem, że z pięć spotkań takich z rolnikami. No właśnie, brakuje tego w innych być może formacjach. Czy wiem, że inni też ruszyli, natomiast my z bardzo dużą intensywnością. Bardzo się cieszę, bo widzę, że te nasze struktury się rozwijają.
Podczas tych spotkań zbierają Państwo podpisy pod obywatelskim projektem Obronie Wolności Chrześcijan?
Tak. Jest taka inicjatywa, musimy pozbierać w ciągu trzech miesięcy sto tysięcy podpisów. Jestem zadowolony, po trzech tygodniach, niecało, chyba nie, nie, niecałe trzy tygodnie minęły, mamy kilkadziesiąt tysięcy podpisów, już jest duże zainteresowanie tą akcją naszą. Chodzi o to, żeby dalej się nie cofać, już się nie cofać.
A prawa chrześcijan rzeczywiście są w Polsce zagrożone?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej. Chociaż nie chodzi tylko o chrześcijan w całej inicjatywie. Tu chodzi o tak naprawdę wszystkich ludzi. Także i niewierzących, także i agnostyków, i ateistów. Dlaczego? Bo wolność wyznania jest jedną z fundamentalnych kwestii dla człowieka. Nawet, wie pani, ktoś, kto jest agnostykiem, szanuje, jeżeli jest rzeczywiście uczciwym człowiekiem, szanuje, że ktoś ma prawo wierzyć. Ma prawo wierzyć, on może wątpić, tak? Natomiast szanuje to, że ktoś inny wierzy. Jeżeli ktoś przerywa mszę świętą, jeżeli mówi o piłowaniu naszych symboli, atakuje nasze symbole, to wie pani, to są tak delikatne sprawy, które bolą nas, jako ludzi, którzy są określonego wyznania. Ale ta inicjatywa nie dotyczy tylko chrześcijan, ona dotyczy także wyznawców judaizmu, wszystkich różnych religii, islamu i tak dalej.
Ale szczególny akcent kładzie właśnie na chrześcijaństwo.
Dzisiaj najbardziej prześladowaną grupą na świecie, mówię o całym świecie, są katolicy. Nie ma cienia wątpliwości co do tego. Jeżeli chodzi o Polskę, to kwestia incydentów, to ile jest incydentów w ostatnim czasie, to jak widzieliśmy te malowane kościoły, pomalowane kościoły, te ataki brutalne, wie pani, dzisiaj to w przestrzeni medialnej staje pani w obronie w, wie pani, wiary i atakują panią od razu. To, to co się dzieje, wyprawia się w portalach społecznościowych czy gdzieś, to jest coś nieprawdopodobnego. Tak nie powinno być.
I ta ustawa rzeczywiście da narzędzia, żeby temu przeciwdziałać?
Tak. Tak, ale to nie jest ustawa, która ma na celu, co często jest niestety zmanipulowane w, niektóry, w niektórych mediach, nie chodzi o podwyższanie kar.
Jakie te narzędzia jeszcze powiedzmy?
Tu chodzi o to, pani redaktor, żeby były pewne znamiona tych czynów zabronionych były wyraźnie wskazane, wyraźnie. Czyli jeżeli na przykład jest słowo złośliwy, które się pojawia w jednym z przepisów, co to znaczy złośliwy? To musi to oceniać biegły. Co to jest złośliwy, tak? To indywidualnie może być złośliwy. My wprowadzamy kryteria obiektywne. Obiektywne, jeżeli lży, wyszydza, to jest kryterium obiektywne.
Czyli dotyczy to zmiany kodeksu prawa karnego.
Karnego, tak. To dotyczy zmiany kodeksu karnego. Jest tam też wprowadzony kontratyp, czyli jeżeli ja mówię na przykład, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny, to ja nie ponoszę, nie poniosę odpowiedzialności karnej żadnej. Dlaczego o tym mówię? Ktoś mówi, a czy poniesie pan na dzisiaj, tak? No w różnych krajach tak jest, że właśnie za wypowiedzi tego rodzaju ponosi się odpowiedzialność. Niesamowite, prawda? No ktoś właśnie tak korzysta ze swojej wolności. Wolność to nie polega na tym, że ja mogę wszystko robić. Wolność polega na tym, że e, oczywiście mogę robić to, co chcę jako człowiek, realizować swoje, nie wiem, marzenia, myśli i tak dalej, ale granice tej wolności są zaznaczone pani wolnością, czyli nie mogę wkraczać w cudzą wolność. A ktoś uważa, że ma wolność, to może wszystko robić, a my mówimy nie.
Powiedział pan Michał Wójcik, minister, członek Rady Ministrów. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję także państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia Polskiej Agencji Prasowej jutro o godzinie dziesiątej.